Drodzy czytelnicy Głosu Karmelu, wszyscy sympatycy naszej duchowości, do nabycia już najnowszy wiosenno-letni numer Głosu Karmelu. W większości, tak jak obiecywaliśmy, poświęcony Matce Bożej Szkaplerznej, Najświętszej Marii Pannie z Góry Karmel i nabożeństwu szkaplerznemu. Dlatego ten numer właśnie zatytułowany został Przewodnik Szkaplerzny 2020. Znajdziecie w nim odpowiedzi na wszystkie Wasze pytania dotyczące historii nabożeństwa szkaplerznego, przywilejów szkaplerznych, liturgii przyjęcia oraz rytuału. Znajdziecie formuły przyjęcia do Bractwa Szkaplerznego, przyjęcia do szkaplerza, które możecie wykorzystać we Waszych wspólnotach, poprosić księdza proboszcza, wikariuszy o zorganizowanie takiej małej uroczystości czy małego spotkania modlitewnego. W tym numerze znajdziecie również materiały do przygotowania do uroczystości Matki Bożej Szkaplerznej w lipcu. Nowenna, litania i różnego rodzaju inne teksty, które pomogą Wam również rozgrzać serce i przypomnieć, jak bardzo ta niebieska Matka otacza nas swoją miłością, jak bardzo nas kocha. Oczywiście nie brakuje też w tym numerze tekstów o modlitwie, nie brakuje również fotorelacji z naszej karmelitańskiej codzienności. Zapraszam tych, którzy jeszcze nie są w prenumeracie, do nabycia najnowszego wiosenno-letniego numeru, maryjnego numeru Głosu Karmelu, już do nabycia na stronie Wydawnictwa Karmelitów Bosych. Prenumeratorom natomiast życzę przyjemnej, owocnej i głębokiej lektury oraz tego serdecznego oddania się wstawiennictwu naszej Matki, oddania siebie, oddania wszystkich, którzy również cierpią w tych miesiącach z powodu choroby czy też samotności.